Pieczarki. Wczesną wiosną 2007 roku w głównym wydaniu telewizyjnych wiadomości o godzinie 19:30, czyli w tak zwanym najlepszym paśmie antenowym, jakie można sobie wymarzyć, Nowy Sącz przeżył bodaj największą publiczną zniewagę czasów współczesnych. Wydarzyło się to w momencie, kiedy w całej Polsce zaczęło być głośno o projekcie sądeckiego miasteczka multimedialnego. Opowieść o sądeckich planach doprowadziła do ataku zazdrości profesora Jerzego Woźniaka, rektora łódzkiej filmówki. W minutowym materiale zdążył on wycedzić do kamery i kilku milionów telewidzów, że nawet jeśli w Nowym Sączu wybudują kiedyś studio filmowe czy coś w tym stylu, to mogą sobie w nich co najwyżej hodować pieczarki albo inne ogórki. Cóż, najwyraźniej jego magnificencji Nowy Sącz kojarzył się wyłącznie z ludźmi sypiącymi nawóz pod jakąś uprawę. Miał on widać średnie wyobrażenie o świecie położonym dalej niż południowe rogatki Łodzi. Pan profesor chciał nas wszystkich obrazić, ale z przebiegłego planu nic mu nie wyszło, bo zamiast nas ośmieszył raczej siebie. Rektorowi wydawało się, że skoro jest profesorem słynnej szkoły filmowej i teatralnej, to z automatu staje się arbitrem, który może wyrokować publicznie, co komu wolno w życiu robić, a co nie. Rektor Woźniak samozwańczo dał sobie prawo wytyczania granic Polski lepszej i gorszej, wyznaczając jednocześnie innym życiowe zadania. Nas, chamów z Nowego Sącza, wysłał do nawożenia pieczarek, kiszenia ogórków i pielenia buraków, sobie pozostawiając ambitniejsze cele. Tym sposobem pan rektor chciał nam pokazać, że on, jego uczelnia i miasto Łódź są pępkiem świata, a Nowy Sącz to prowincja, gdzie kopciuszkom wolno co prawda mieć plany i marzenia, ale tylko do momentu, kiedy ich rano budzik nie wyrwie z tych sennych majaków do mniej atrakcyjnych obowiązków przy pieczarkach. Profesor Woźniak, jak na prawdziwego artychę z miasta przystało, chciał być dowcipny, złośliwy i oryginalny, a pozostał jedynie żałosny. Chciał nas obrazić, ale co najwyżej rozśmieszył. Szkoda, że taki erudyta nie zauważył w swojej przenikliwości, iż pojęcie prowincji dawno straciło charakter geograficzny, a zyskało mentalny. Dziś można być typem prowincjonalnym, siedząc za ważnym biurkiem w centrum Warszawy, a słoma może gościowi wyłazić z butów nawet w najdroższej restauracji przy ulicy Piotrkowskiej w mieście Łodzi. Prowincja to również kwestia klasy. Dla przykładu Roman Kluska potrafi z klasą opowiadać, jak hoduje owce i wyciska z ich mleka ser, a profesor, uczący innych życia z kamerą, bez klasy odgrywa przed kamerą kiepską, komediową rolę.